Tutaj włączam Steama. No i mamy Stumble Guysa. Ja dzisiaj żem zdobył takiego skina. Ja nawet go nie chciałem, bo nawet go nie, nie, nie zakładam. Default. Ja miałem chyba to. Ja chyba to miałem. Albo... Czekaj, nie wiem. Nie wiem, które ja miałem. Boxing Gloves. Nie. Dobra. Floor is lava. Dobra, moi drodzy. Już teraz będziemy ten. Zagramy w tą rundkę. Ja w ogóle sobie wyciszyłem muzykę w tej grze, żeby było mnie słychać, bo, bo wtedy mnie nie było słychać. Bardzo przepraszam. Bo żem wtedy nie wyciszył muzyki. Kurde. Dobra. Dawaj. O. Humble Stumble. Kurczę. No. Trochę trudno. To będzie. Dźwięków, że mnie wyciszył. Ty, tylko po prostu muzykę. No i zepchnęli mnie. Oni mnie już od samego początku zepchnęli. Oni są głupi. Oni są tacy głupi. Bardziej głupsi. Bardziej głupsi niż... Niż... Um, no ja nawet nie chcę wiedzieć kto. Nie chcę nawet wiedzieć. Tutaj przejdziemy sobie na spokojnie. Tu też przejdziemy. Oni są trochę nubkami, tak. Mogę wam powiedzieć, że oni są nubkami. Kto będzie pierwszy? Asa. Tego tu nie chcę. Kto to? Dobra, tutaj mamy jakiegoś typka, nie? On się nazywa Player dziewięć G R I R D X I F C. Przeczytałem. Dobra, a ten się nazywa... On fajną nazwa, chciałbym taką. Czekaj. O, mister Beaster. On ma mister Beaster. On ma mistera Beastera. Nie zdążył, wiedziałem. A tamten tam... Tam se tam, kurde. Siedzi, no ja nie mogę. Dobra. Nie zdążyłem siebie zauważyć, ale w sumie po co? Chciałbym tą taki ekstremalny park wodny.
To jest łatwe. To jest łatwe. Co jak co, ale to jest mega łatwe. Tutaj po prostu trzeba nie spadnąć z tych oto taksówek. O, jakich taksówek? Dobra, na razie nie. Na razie nie. Dopiero teraz gaz do dechy! I lecimy na najdalej. Najdalej jak można. Lecimy najdalej jak można. O my god, oh my god, co tu się teraz stanie? Jest, przeszłem. To było kilka sekund, moi drodzy. Ale... E, zmieniło się tło. Ej, widzieliście to teraz? To się tło zmieniło. E, co jest? Dobra, następna mapa. Jaka będzie następna mata? Mata. Mapa. Ja bym chciał bardzo... To też jest łatwe. Nie, to jest fajne. To jest mega łatwe i fajne. Dobra, wychodzimy. Co ja żem zdobył? A, takie nagrody. Ultra. Misja. dwieście. Fajnie. No, mi pasuje, mi pasuje. P. Uuu. Czekaj. Dobra. Stworzymy sobie jakąś mapkę. Bo ogólnie będzie to się nazywało. Jak, jaką mogę tą? Pusty szablon. Dobra. Wiecie co? Giant. Gigant. Bo tutaj było gigant. O. Tylko że po angielsku, a to jest po...
Utwórz. No i teraz będziemy sobie dodawali jakieś te pierdoły. Siema. Znowu. Dobra, poczekajcie. E. No i już wygląda na to, że jest trudne. Budżet poziomu dwieście dwadzieścia dwa. Nie wiem, no chociaż dyszę natryskową. Nic nie mogę wybrać. To pewnie dlatego, że ja nie mam te, tej, tej waluty takiej do strefa śmierci. Punkt kontroli. Uuu, rotation, position. E, fajnie. Checkpoint. Checkpoint. O co chodzi? Um, oś ruchu, la, la. Dobra. Opublikuj musimy kliknąć, nie zapisz. Musicie to też y, zapamiętać. Dobra. Mogłem się na nazywać Pets, bo ja się, bo ja się tak nazywam ogólnie na YouTubie Pets. Rotation, rotation, ale position. Position. Kurde. O, to jest trudne. Oni tego nie przejdą. E, no oni tego nie przejdą. Oni tego nie przejdą. Opublikuj, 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 opublikuj. To jest za trudne. Oni, nie ma szans, że oni to przejdą. Mogłem wziąć to easy. To easy. Trzeba, trzeba, trzeba było wziąć. Trzeba było, trzeba było. Ej, że ina, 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 narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Ej, że ina, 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 narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Betlejem, Betlejem. Co jest? Jak ja szybko... Okej. Poziom opublikowany. Wyjdziemy. Wyjdziemy. No i już powinno być chyba. Moje poziomy. Ostatni. Beta Gaming? To cringe. Ślizgawka.
Giant. Edytuj, musimy zrobić to. Ym, wiecie, to zdjęcie takie. Albo oczekajcie. Hejże, naj, naj, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Tylko zdjęcie trzeba zrobić. Czekajcie, wiecie co trzeba zrobić? A nie. Narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem. Dobra, moi drodzy, okej. Ja już wam nie przedłużam, bo jeżeli to myślę, że za długo robił. No i wam się chyba znudziło. A więc zagramy już. Grupa? Przyłącz się do grupy! Dobra, nie udało się przyłączyć do grupy, więc gramy tak. Normalnie. Czekajcie. Dobra. No jaka mapa? Oby nie jakaś trudna. Jest! Najlepiej! Tylko że znowu jedna osoba może przejść. szesnaście. Tam był jakiś po prostu błąd. Jakiś błąd po prostu był. I się coś zbagowało. Betlejem, Betlejem, narodził hejże, naj, naj, narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem, hejże, naj, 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 naj. Znowu. Czekajcie. O, jest. Narodził się Bóg dzieci na Betlejem. Hej, naj, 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 narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem.
Kurde. Tylko to wygram, okej? Okay? Wygram. No.